Elo GeoGuessrowe świry, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z GeoGuessra oczywiście, bo z czego by innego. E, Tak jak widzicie, skończyliśmy na dziesiątym miejscu w rankingu, więc no niestety nasz Ford Mustang i nasza autostrada do Mastera, no troszeczkę chyba nam musiała być dziura na drodze, wiecie? No i niestety nasze auto się troszeczkę rozkraczyło na tej autostradzie, ale w ogóle zobaczcie zmiany w GeoGuessrze na plus, bo tutaj mamy jakiś nowy ekran, jakieś nowości, więc bardzo ładnie, continue. Widzicie, tutaj się powiększyło, no teraz to wygląda, no klasunia, GeoGuessr poszedł tutaj taką zmiankę. No i już jesteśmy w grze numer jeden, zobaczcie, tutaj jakaś nowa pozycja, jak się złapie postać, kurczę, tak wszystko inaczej, no. Tutaj mamy większe bardziej ratingi, tutaj troszkę inaczej to wygląda, mam wrażenie. No, że tak, no, troszkę, troszkę GeoGuessr się tutaj nam rozrasta. E, a my na początek, ja bym powiedział, że to nie będą e, Indie, widzimy język pod kreską. E, są te takie, tak, to raczej będzie tutaj koło Indii, Bangladesz, nie wiem, strzelmy sobie gdzieś tutaj, gesujemy. E, Okej, przeciwnik był tutaj, Boże, jak dziwnie teraz. <laughs> Jakby nowa gra zupełnie. Już idziemy do rundy numer dwa, ale tak wszystko świeże, no kurczę, jestem w szoku, jak tu GeoGuessr dba o widza i o gracza w sumie swoją drogą, nie tylko o widza. E, a my tak, mamy ruch lewostronny, żółte jakieś pasy. E, czy tu coś widzimy? Czy to będzie R P A gdzieś blisko Lesutu na przykład byśmy sobie dali? Może między Lesutu a Eswatini? E, I czy mamy rację? Przeciwnik poszedł dokładnie w to samo miejsce co my, też między Lesutu a Eswatini, więc podobnie punktami. Ale się nie mogę przyzwyczaić, tak ta mapa wyskakuje dziwnie, zupełnie to inaczej teraz wygląda. No i jesteśmy już w trzeciej grze i tutaj mamy De Mayo, E, E, czyli to by mi podpowiadało troszkę, jeśli mówimy o Europie, no to Hiszpanię. E, ale nie, to nie jest Europa, dobra. E, Banko jakieś. E, no to troszkę z Meksykiem by mi się kojarzyło jeszcze, ewentualnie. Wiem, że tam jest to E często. Samochód jakiś meta nie jest. Dobra, strzelmy sobie może nawet w Mexico City, w stolicę gesujemy. E, Przeciwnik też strzelił w Mexico City, a to była Argentyna? Nie, to było Chile, okej, takie mocno południowe. Więc oboje się mylimy, oboje zresztą daliśmy dokładnie tą samą odpowiedź. E, I teraz runda numer cztery, a w niej widzimy tutaj jakiś język, ale za bardzo nie widzimy go. Słup normalny, w sensie nie meksykański, o to mi chodzi. E, Ruch prawostronny, no to będzie Ameryka Południowa prawdopodobnie. Czy widzimy jeszcze, nie wiem, może antenki kawałek? Kawałek widzimy, nie wiem, czy to byłaby jakaś Brazylia?
Przeciwnik poszedł w Meksyk, a my byliśmy w Ekwadorze, więc oboje w sumie tyle samo drogi musimy nadłożyć do celu, tam oboje ponad trzy tysiące kilometrów się mylimy, ale ja cały czas tu żyję tymi nowościami geoguesserowymi. E, a teraz mamy tak, prawdopodobnie ruch lewostronny, patrząc, że znaki mamy po tej stronie. Czy widzimy jakiś samochód? No niestety nie. Mm, I tu mi się trochę z Nową Zelandią, z Australią kojarzy. Chociaż te auto, nie, ono chyba stoi. Strzelmy sobie w Nową Zelandię, gdzieś tu gesujemy. Przeciwnik poszedł w Australię, no i niestety to była Australia. No przeciwnik nie wygrywa jeszcze, ale bardzo dużo punktów nam zabiera. Więc nie rozpoczynamy póki co za dobrze, ale jeszcze mamy szansę się odkuć na spokojnie. Jeszcze jest czas. Tu widzimy prawdopodobnie europejską rejestrację. I ten vibe by mi trochę do Hiszpanii pasował. Ruch prawostronny na pewno. Chociaż jeszcze Turcja mi chodzi po głowie. Czy tu widzimy coś na tych plakatach? No coś byśmy widzieli, gdybyśmy byli troszkę bliżej. E, e, e. Czy sobie strzelimy Hiszpanię czy Turcję? Chyba pójdziemy w Hiszpanię, spróbujemy, co nam szkodzi. W razie czego przegramy pierwszą grę, ale nie ma co tak myśleć. Przeciwnik poszedł w Turcję, a my byliśmy w Tunezji, okej. Więc jeszcze gdzie indziej. A w nie widziałem, żeby follow car za nami chyba jechał, więc nie wiem. Będę musiał sobie to obczaić jeszcze. E, a teraz prawdopodobnie jesteśmy w Rosji. I tak, ruch prawostronny. No, w Rosji raczej lewostronnego ruchu nie będziemy mieli. E, czy widzimy coś? <laughs> Ale panu tutaj brzusio wystaje. No, no, troszkę opuszczamy tą koszuleczkę. Żółte jakieś znaki. Tu mamy pewnie coś byśmy mogli znaleźć, ale e, kotac, nie wiem. Czy widzimy gdzieś Kazań? Może się tak pisze? No niestety nie. Jest jakieś coś na K, czy widzimy? Nie wiem, strzelmy sobie może gdzieś niedaleko tego Kazania. Spróbujmy, tak, zobaczymy. Przeciwnik poszedł bardziej w Europę. Okej. Więc troszeczkę teraz my punktów zdobywamy. Przeciwnikowi zostaje ich trzy tysiące, nam cały czas tysiąc trzysta, tysiąc dwieście, więc jeszcze jest szansa to wygrać. A teraz tak, żółta rejestracja z tyłu, prawdopodobnie Wielka Brytania. Też same tyły samochodów widzę, nie widzę za bardzo kierowni-, a nie, widzę kierownica po prawej stronie. Tutaj, czy coś jeszcze widzimy? E, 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 no za bardzo nie widzimy, gdzie ta Wielka Brytania mogłaby być. Nie wiem, chyba sobie strzelimy bliżej Manchesteru gdzieś. Między Manchesterem a Liverpoolem gesujemy. Przeciwnik poszedł też dosyć blisko, poszedł pod Liverpool. Ale znowu to my troszkę więcej tych punktów zdobywamy, bo byliśmy bliżej aż o całe trzydzieści kilometrów zawrotne.
I runda dziewiąta już, a w niej widzimy jakąś antenkę w samochodzie. Czy widzimy słońce? Słońce widzimy na N, czyli bylibyśmy na południowej półkuli prawdopodobnie. Czy to mogłaby być Brazylia? Ruch prawostronny prawdopodobnie. Nie wiem, chyba sobie tak odpowiemy. Tutaj bardziej po antence tak patrzę w samochodzie. Gdzieś tu sobie odpowiedzmy w tej Brazylii. Przeciwnik poszedł w Boliwię, a my byliśmy w Meksyku, ale tracimy trzysta punktów, więc... A to był Meksyk? Okej. Runda dziesiąta. Troszkę mam wrażenie, że teraz GeoGuessr stracił na takiej dynamice, że to troszkę dłużej trwa. Tutaj widzimy flagę i to będzie Urugwaj, wiecie? Bo to jest urugwajski klub i ja nie wiem, czy to nie jest Montevideo przez przypadek, albo Chile. Zobaczmy jeszcze samochód. Tak, to będzie Chile. Nie wiem, czy to nie jest klub Colo Colo, on się nazywa, więc może gdzieś bliżej Santiago w tym Chile dajmy. Przeciwnik poszedł w Argentynę, a jednak to było Chile. Okej, więc przegrywamy niestety pierwszą grę, bo byliśmy w Urugwaju, pomyliłem kluby piłkarskie. Czy pierwszy raz coś pomyliłem? No nie, ale tutaj zobaczcie teraz, jak to wygląda. Nawet awansuj, jaki awans tutaj. pięć punktów aż zdobywamy w rankingu. Nie no, ładnie to wygląda. A czemu tylko cztery osoby mają promocję do Mastera? Ostatnio chyba było pięć, mi się wydaje. A może jeszcze nie wszyscy, po prostu nie jest pełny ranking jeszcze? E, Okej, ale no wygląda to ładnie. Fajnie, takie zmiany zawsze na plus, że rozwijają tutaj swój produkt. My się będziemy mierzyli z Sebastianem z Germany. osiemset czternaście ma ratingu, my siedemset bez jednego punkta, więc troszeczkę lepszy byłby od nas, ale zaraz się przekonamy, kto wygra grę. E, I tak, widzimy tutaj język. Ja bym powiedział, że to jakaś bardziej coś w stylu Tajlandii, tylko ruch mi nie pasuje, no bo prawostronny. Mm, żebyśmy nie dali wtopy na pierwszym tutaj podejściu. Ale czy to nie będzie Kambodża przez przypadek? Taka ziemia dosyć czerwona, ja bym powiedział, gesujemy. Przeciwnik też poszedł w Kambodżę i to była Kambodża, bardzo ładnie. Więc punktujemy. A przyznam się wam, że tak nie miałem pewności, czy w Kambodży jest lewostronny, czy prawostronny ruch. No ale widzimy, że prawostronny. E, a teraz mamy, co my mamy? Co to za język? E, znowu ruch prawostronny, Angkor. E, takie troszkę zawijaski. Czy tu coś widzimy? No nie za bardzo. Ruch prawostronny, czy to byłoby jeszcze raz Kambodża? Dwa razy pod rząd ten sam kraj byśmy mieli? Chyba tak sobie odpowiemy, chociaż czy... Nie mam pewności, wcale się nie zdziwię, jak to nie będzie Kambodża. Odpowiem tak, ale Zawczasu już daję wymówkę, że może to nie być Kambodża, ale była na szczęście. Przeciwnik też poszedł troszeczkę bliżej niż my, więc tym razem on punktuje. I już jedziemy ekspresem do rundy numer trzy. A w niej widzimy kawałek niebieskiego auta. Widzimy dosyć sucho. Słońce widzimy na N, czyli bylibyśmy na południowej półkuli. Generacja kamery taka dosyć dobra, bym powiedział. Południowa półkula, nic nie mamy ruchu. Brazylia to raczej nie będzie. Ja nie wiem, ja bardziej pójdę w stronę R P A, ale jeśli to będzie Australia, to sobie nie będę zarzucał tego jako błąd. Jako Ameryka Południowa też nie, Argentyna to była. Oboje z przeciwnikiem poszliśmy w R P A, więc myśleliśmy podobnie i oboje myśleliśmy źle podobnie. I teraz widzimy małe rejestracje w samochodzie. Tutaj w ogóle brak rejestracji w Chryslerze. Czy widzimy coś, jakieś słupy? Czy to byłby Meksyk? Czy mi się wydaje tylko? Chyba Meksyk to będzie. Tylko która część tego Meksyku to ciężko powiedzieć. Ruch na pewno prawostronny. Tutaj jedzie dwóch rowerzystów, tutaj ktoś na skuterku. pięćset pięć B. Nie wiem, nic mi to nie mówi. Strzelmy sobie może gdzieś bardziej w południe. Albo pójdźmy w północ, zawsze idę w południe. Teraz pójdźmy bardziej na północ od Meks- Mexico City. I się okaże, że to nie jest Meksyk, ale sub... chociaż, no może się okazać, że to nie jest Meksyk. Ani na słońce nie popatrzyłem, ani na nic tak naprawdę. A przeciwnik poszedł bardzo podobnie do nas, więc troszkę my zdobywamy punktów, ale wcale nie jakoś dużo, no bo tam różnica nawet nie stu kilometrów, a jeszcze bez mnożnika jesteśmy. E, a teraz auto jedzie po prawej stronie, ruch prawostronny. Tu widzimy jakby flagę Europy. E, no, flaga Europy, no to raczej będziemy na północnej półkuli, ale rejestracja taka trochę z Rosją mi się kojarzy. Antenka w samochodzie dosyć długa, więc to by pasowało do Rosji. Tylko mi nie pasuje to, że mamy tutaj jakby flagę Europy. Chyba że to nie jest flaga Europy. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ale chyba sobie spróbujemy z tą Rosją, bo ta rejestracja w samochodzie by mi tak podpowiadała. No ale teraz albo stracimy punkty, albo zyskamy. Próbujemy gdzieś tutaj. Przeciwnik poszedł w Rumunię, a to była już nie Rumunia, tylko Bułgaria, więc on był dużo bliżej od nas. No a jednak dobrze widzieliśmy flagę Europy, no ale odpowiedzieliśmy źle, więc to jest dosyć popularne w moim wykonaniu. A teraz będziemy się znajdowali w Ganie. Bardzo w ogóle ostatnio rzadko Gana się znajduje w grze, no ale zawsze metę na nią pamiętamy. To też jedna z pierwszych met, których się nauczyłem na Japonię, na Ganę. E, ale gdzie dokładnie, nie wiem, strzelmy sobie może gdzieś o tutaj, gesujemy.
Śmiesznie by było, jakbyśmy tak trafili w pięć, a nie, no pięciu K raczej nie będzie, bo to będzie bardziej jakaś droga główna. Przeciwnik poszedł bardziej na północ, no i był dzięki temu bliżej, bo byliśmy bardziej na północy. Więc on punktuje, my tracimy, ale nic się nie dzieje. A teraz będziemy się znajdowali w Europie i widzimy jakiś znak Coca-Coli, Werkstatt Muzeum. Więc to pewnie byłyby Niemcy, mogłaby to być jakaś Austria. Mamy dwudziesty trzeci rok zdjęć, więc bardziej do Niemiec by nam to pasowało. I w Austrii chyba mielibyśmy delikatną poświatę, coś byśmy <laughs> widzieli na tym, na rejestracji. No a tutaj jeszcze mamy, czy Niemcy się na coś szykują, a my o czymś nie wiemy? Ja nie sugeruję, ja tylko pytam, widzowie. Wy możecie odpowiedzieć w komentarzu, czy Niemcy na coś się szykują, że wyciągają czołgi. My odpowiemy sobie, nie wiem, niech to będzie Nurembergia, gesujemy. Przeciwnik odpowiedział, okej, byliśmy bliżej Austrii, prawie pod samą granicą. Więc tysiąc punktów dla nas i już się wybieramy do rundy numer osiem, a w niej potrójny damage, damage. E, I widzimy tak, żółte rejestracje, ale to są jakieś wojskowe samochody. Widzimy ruch prawostronny prawdopodobnie. E, widzimy prawdopodobnie słup meksykański. Aleksander Con Canceo, Orlando, ale Medina tutaj widzimy. A Medina no to bardziej z Kolumbią by mi się kojarzyła. E, czy... A, i skuterki też mają żółte rejestracje. Okej, więc Kolumbia i idziemy sobie w Medina. Gdzie jest Medina? Medellin. Med... Nie mam... Czekajcie, bo teraz mam jakiś... Mam laga mózgu. Wydawało mi się, że Medina to miasto w Kolumbii. No to może z Medellin pomyliłem. No ale dobra, tu widzimy żółtą rejestrację, więc wszystko by nam podpowiadało, że to Kolumbia. Słońce jest na S, czyli bylibyśmy na północnej półkuli, czyli raczej tak bardziej na północy Kolumbii. E, I czy spróbujemy sobie odpowiedzieć w to Medellin bardziej? Gdzieś w okolicy? Spróbujmy, gasujemy. Przeciwnik poszedł w Meksyk, no i byliśmy w Kolumbii. I czy tu jest jakaś Medina? No nie. Okej, i nawet nam się udało wygrać tą Kolumbią, więc bardzo ładnie. No dzisiaj taki można powiedzieć standardowy odcinek, czyli zaczynamy od przegranej, później przechodzimy do wygranej, więc na plus znajdujemy się na dwunastym miejscu w, w ratingu, w ratingu, w, tutaj globalnym, słowa mi brakuje. Wiecie, o co mi chodzi. Ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie, liczę gorąco na to, że odcinek wam się podobał. No i co, zapraszam was do subskrypcji, łapki w górę, no i widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Trzymajcie się gorąco, ziomeczki. Cześć!